Ja jestem tylko ciekawa, jakie ty kolory kupiłeś, bo już zanim, jak poszedłeś do sklepu tego Flormar, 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 widać.
Mhm. Mhm.
I tak długo cię nie było, godzinę. Dwa lakiery kupił. To żeśmy obstawiały tutaj z dziewczynami i było tak. I było tak, ja obstawiłam, że będzie albo brokatowy, albo stawi- postawiłeś na beż, żeby tak, wiesz, żeby... A, żeby nie było widać. Albo jeszcze fuksję, albo brokat. I ja powiedziałam. Później tak, Hania powiedziała, że będzie niebieski. Potem, bo muszę trochę przejechać do góry, tak? Ewelina, że będzie bezbarwny, <laughs> albo sraczkowana zieleń. Więc zobaczymy, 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 co tak naprawdę tutaj przy- Zobaczymy, bo jeszcze tutaj muszę pozbyć się tego, co jest na płytce paznokciowej.
Kupiłem dwa, bo nie wiedziałem, który jest lepszy.
A few moments later.
I uwaga, w tym momencie dowiemy się, jaki wygra- wybrałem kolor. Jaki mówiłaś?
Ja mówiłam albo brokatowy, albo beżowy, żeby nie było widać, albo fuksja.
No, jednym byłaś blisko, no, a w drugim nikt z was nie zgadł, niestety. Ale czekaj, czekaj, jeszcze widzowie mają szansę. Zgadnijcie, napiszcie w komentarzach.
To daj se pauzę, napisz w komentarzu i później
Tak. Wybrałem dwa kolory. Mogę ci podpowiedzieć trochę.
mów.
Jeden już kiedyś miałem.
Czerwony.
Brawo ty, Edyta.
Ale czerwony też powiedziałam chyba, nie? Mówiłam tam na początku.
No na pewno.
A drugi kolor? Brokatowy.
Nie wiem, co to jest za kolor, ale mi się podobał.
No to jeden zrobimy taki brokatowy, a reszta czerwone, żeby było widać. Ciekawe, jakie mają. Ej, tu takie ciekawe te buteleczki, takie z takim.
Jak kształt paznokcia. Ostatnio oglądałaś taki podobny.